Rozdział 14. Wpływ filozofa Krupy pod batutą mistrza Nataniela, Borówko zwycięzcą, sygnalizacja świetlna, a więc to pani Joanno, nocne wyznania policjanta. Jednak filozofia to potęga, myślałem, słuchając ponagleń pana Krupy, abyśmy zdemaskowali malarza i wyrażając, choć niechętnie, zgodę na współpracę z redaktorem. O dziwo, bardziej entuzjastycznie odniósł się do zamiarów filozofa mistrz Nataniel, który dotąd nie wydawał się jego sympatykiem. Ale uczynił to, jak sam przyznał, z powodów podobnych do tych, które głównie kierowały naczelnym horyzontów filozofii. Po prostu zmęczyła go twórcza praca i zaczynał się nudzić w nieborowskim pałacu. Swój udział w akcji malarz posunął nawet do tego, że podjął się skonstruowania mistrzowskiego, jak na niego przystało, planu demaskacji fałszywca. Tak więc, gdy Borówko swoim zwyczajem oddalił się z pałacu, mistrz z filozofem zgromadzili nas w palarni. Drodzy współtowarzysze niedoli nieborowskiej, nakłaniał nas mistrz do swego planu. Jeśli nie przyczynimy się do wykrycia złodzieja, w najlepszym razie przylgnie do nas już na wieki podejrzenie, że maczaliśmy palce w kradzieży dzieł sztuki. Dalibóg, poważny prozaiku, wyciągnął ręce ku Niemkowi, miej na względzie historię literatury, w której zajmujesz poczesne miejsce. Nie wolno dopuścić, aby w świetlanej przyszłości jakiś niedouczony bubek wywęszył historię naszego pobytu w Nieborowie, gdzie wówczas ginęły wspaniałe dzieła sztuki i gdzie być może poważny prozaik... I tu Bubek postawił trzy kropki, czyniąc wieloznaczną pauzę. Uzasadniając w podobny sposób potrzebę zdemaskowania malarza, mistrz Nataniel do tego stopnia rozpalił naszą wyobraźnię wizją potwornych i wyszukanych tortur, jakim ulec powinien Borówko, że przyrzekliśmy mistrzowi ślepe posłuszeństwo i oddaliśmy na jego usługi nasze intelektualne zdolności, co wyraziło się w skomponowaniu następującego utworu. Pod batutą mistrza Nataniela akt zdemaskowania malarza Borówko w formie sonaty majorowej G-dur. Część pierwsza. Allegro sciolto. 1. Ekspozycja. Sprowadzenie malarza Borówko, możliwie w drodze perswazji, do palarni i usadzenie go w skórzanym fotelu. 2. Część modulacyjna. Uprzejme prośby w tonacji G-dur skierowane do malarza Borówko, aby dobrowolnie pokazał swe malunki. 3. Repryza, czyli powtórzenie. Malarz Borówko udaje się do swego pokoju, a następnie powraca do palarni, dźwigając swoje obrazy. Część druga. Andante pomposo. Temat z wariacjami polegającymi na obrzucaniu Borówko garścią wyszukanych epitetów. Część trzecia. Scherzo gustoso. Taniec żartobliwy wokół siedzącego w fotelu Borówko. Nowa porcja epitetów w różnym tonie i w różnym rytmie, a więc ostinato, feroce, ardito, eroico, odivoto, agitato.
Borówko traci ducha i wyznaje, że nie jest malarzem, lecz złodziejem antyków. Przewidziana jest ewentualność jego przyznania się do klasy kapitalistów i obszarników spokrewnionych z Radziwiłłami. Stąd owo skojarzenie Nieborów-Borówko. Część czwarta. Finał w formie ronda. Ponieważ rondo jest utworem polegającym na kilkakrotnym powtarzaniu się tematu głównego i pochodzi od tańca, podczas którego chór odpowiada soliście, finał będzie zabawny. Nataniel zawoła andante, wskazując na obraz Borówko. To ma być obraz? Nie, to skandal. Kimże więc jest Borówko? Chór tańczący rondo odpowie kilkakrotnie solemnis. Ach, Borówko, przyznaj się do winy. Temat ten zostaje powtórzony kilka razy. Kompletnie załamany Borówko pada na kolana, prosząc o przebaczenie. Policjant odprowadza go do aresztu, gdzie Borówko przede wszystkim zostanie porządnie ogolony. Postscriptum. Na bis może wystąpić solo pani z wydawnictwa, demonstrując akt rozpaczy po malarzu Borówko. Na litość boską! Panowie, czego ode mnie chcecie? Wołał malarz Borówko strachem i zdziwieniem przygwożdżony do skórzanego fotela. U stóp jego stał obraz zatytułowany Ogrodnik w Nieborowie. Na tle okropnie zielonego pejzażu letniego, w otwartych drzwiach oranżerii tkwił chorzy człowieczek z gracą w ręku. Człowieczek ów miał zakasane rękawy koszuli i ukazywał muskuły rąk. Przez szklaną ścianę oranżerii zaglądała do wnętrza bura krowa. Bury i zielony kolor ujadały na siebie jak dwa kundle z różnych wsi. Skakaliśmy wokół fotela malarza, raz po raz dokuczając mu. Ton nadawał mistrz Nataniel, na przemian po włosku i po polsku. Spirito, dowcipnie, sensibile, czule, ratto, prędko, appassionato, namiętnie, festoso, uroczyście. Powiedz nam, malarz, gdzie się oddalasz? Borówko otarł pot z czoła. Trzeba było tak od razu powiedzieć, rzekł bez najmniejszej urazy. Gdzie się oddalam? Muszę się oddalać, bo obraz wykańczam na letnią wystawę. Ogrodnika maluję. W oranżerii. O, widzicie? Z dumą podniósł do góry swój obraz i zademonstrował go nam. Ależ, drogi panie, teraz jest zima. Malujesz pan z natury, a na obrazie lato w całej pełni, nieufnie odniósł się do niego filozof. A poza tym ogrodnik pana nie widział w oranżerii. No i poziom pańskiego malarstwa. Borówko beztrosko wzruszył ramionami. Ogrodnik nie widział, bo maluje, gdy go nie ma. Rozprasza mnie. Lato czy zima to już kwestia wyobraźni. A co do stylu i poziomu, to czy nie słyszeli państwo o prymitywizmie? Właśnie, on mnie obecnie interesuje. A te zielone i burę plamy, wyjąkał Nataniel. Gryzą się? Nie szkodzi. Prekursor jestem, skłonił się skromnie malarz.
Nie, pan nie jesteś w ogóle malarzem. Podszywasz się pan, tupał nogami profesor Zan. Podszywam się? O, tego już za wiele. A kto w ubiegłym miesiącu dostał nagrodę Złotego Jelenia? Malarz Picasso czy malarz Borówko? Padam do nóżek, kłaniam się wać panom. Trzeba się czołgać, żeby do czegoś dojść. Ze zwierząt tylko dwa mają własne domki, mruknąłem ponuro. Tak oto Borówko okazał się niewinny, a nam pozostał kac moralny. Podczas obiadu komisarz zakomunikował nam, że porozumiał się już ze swymi zwierzchnikami. Uwzględniono fakt, że jesteśmy ludźmi o poważnej pozycji w społeczeństwie. Dlatego, chociaż śledztwo nie zostało jeszcze zakończone, mogliśmy odtąd nie tylko wychodzić z pałacu i spacerować po parku, ale nawet wyjechać, powrócić do domów oraz naszych zadań i obowiązków. Pierwszy wyraził gotowość wyjazdu z Nieborowa redaktor Horyzontów Filozofii i gorliwość ta zupełnie nas nie zdziwiła. Wszak to on był główną sprężyną przeprowadzenia akcji Malarz. To on zachęcił Nataniela, a ten z kolei nas wciągnął w tę głupią historię. Wieczorem w czasie kolacji z zamiaru wyjazdu zwierzyli się Zan i Niemek. Zarówno Stokrotka, jak i pani Eleonora z Kraszewskich od czasu swej wsypy podczas śledztwa nie przychodziły już na posiłki do jadalni, unikały reszty towarzystwa. I te decyzje były więc uzasadnione. Po kolacji poszliśmy z Natanielem na spacer po nieborowskim parku, w którym pośród starych, pięknych drzew rozlewały się dwa stawy. Jeden uregulowany w kształcie litery L, drugi dziki z małą wysepką, gdzie latem zamieszkiwała para łabędzi. Noc była mroźna, sucha. Chłód ściął kałuże powstałe z odwilży, ziemię pokrył cieniutki lód. Gdy kroczyliśmy alejką wokół dzikiego stawu, kruszył się pod nogami, skrzypiał, trzeszczał. Jak ci się pracuje nad dziejami opatów sulejowskich? Troskliwie zapytał Nataniel. Weszliśmy na murowany mostek na jednym z dopływów stawu. Widać stąd było świecące żółto okna pałacu. Raz, dwa, trzy, cztery. Liczyłem je z tym samym zadowoleniem, z jakim w dzieciństwie co dzień wieczorem ustalałem liczbę rozjaśnionych okien ogromnej kamienicy obok niewielkiego domku, w którym mieszkałem z rodzicami. Ale nagle urok wspomnień z dzieciństwa prysnął. Jedźmy stąd, Natanielu, jedźmy stąd natychmiast, począłem żarliwie prosić mistrza. Obrzydł mi Nieborów. Nim Nataniel zdążył odpowiedzieć, na drugim piętrze pałacu zamrugało ku nam okrągłe okienko ubikacji. Gasło i zapalało się znowu. Chwilami na krótko, to znów na dłużej. Inne okna błyszczały spokojnie i równo. Ktoś bawi się kontaktem, powiedziałem. Nie czytywałeś powieści sensacyjnych? To sygnalizacja. W takim razie tajnym alfabetem, bo to na pewno nie jest Morse. Przypomniałem sobie naszą wymianę sygnałów z urwisami.
Okienko znikło w ciemnościach. O, zabłysło. Zniknęło. Znów jest. Jest długą chwilę. Ciemno. Świeci jasno i równo. Zgasło. Świeci. Ruszyliśmy biegiem w stronę pałacu. Nataniel pierwszy, niebaczny na swój wiek, a ja za nim w podskokach. Mistrz sadził długimi susami, ja drobiłem na śliskich zelówkach. Okienko znikało jak porozumiewawcze oko przykryte powieką. Jakby kpiło sobie z nas. Ktoś sygnalizował światłem. Kto? Oczywiście złodziej. Zapewne porozumiewał się ze swym wspólnikiem ukrytym między drzewami nieborowskiego parku. Jeśli w porę dopadniemy drzwi ubikacji, złodziej zostanie schwytany na gorącym uczynku. Nareszcie! Prędzej, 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 sapał biegnący Nataniel. Ale do pałacu droga daleka, choć pałac tuż za stawem. Staw jednak należało okrążyć, bo lód na nim kruchy, wątły po odwilży. Szybciej, szybciej, nawoływał Nataniel. Lód na kałużach rozpryskiwał się pod naszymi nogami, bryzgała woda i błoto. To nic, to nieważne. Jeszcze kilkadziesiąt kroków i teraz okrągłe okienko ubikacji zasłaniał przed naszym wzrokiem mur wieży pałacowej. Od tej chwili nie wiedzieliśmy, błyszczy, mruga czy zgasło. Prędzej, prędzej, dyszał mistrz. Szybciej, szybciej, pomrukiwałem porwany jego zapałem. Uf, przebyliśmy dopiero połowę odległości. Nie dobiegniemy na czas. Złodziej spokojnie opuścił ubikację. Jako młodszy od Nataniela wyprzedziłem go. Już odsadziłem się od niego o kilka kroków. Głucho dudniła, ścięta chłodem ziemia. Nareszcie koniec stawu. Skróciłem drogę, przebiegając na skos szeroki trawnik. Noga uwięzła mi w kopcu starych liści, potem potknąłem się o pieniek. Za plecami tentent kroków Nataniela. Frontowe drzwi do pałacu. Zamknięte. Co za dureń je zamknął. Przecież wiedzieli, że wychodzimy na spacer. Biłem w drzwi pięściami, gorączkowo naciskałem dzwonek. Do diaska, tylko tego brakowało, sapał przy mnie Nataniel. Spojrzałem na zegarek. Śmiesznie podrygując, wskazówka sekundnika przemierzała kółko. Potem drugie. Psia krew, zwieje nam! I ze złości aż zatupałem. Od chwili, gdy dojrzeliśmy sygnalizację, upłynęło co najmniej 5 minut. Jeszcze minuta oczekiwania i Walenty otworzył drzwi. Odepchnąłem go, wpadłem do szatni, z szatni na schody. Na półpiętrze tarasował nam drogę redaktor Horyzontów Filozofii, schodzący na dół w towarzystwie prozaika Niemka i Stokrotki. Pochyliłem się i dałem nurka między nich, potrącając ramieniem dziewczynę, która omal nie spadła ze stopni. Na szczęście z drugiej strony potrącił ją Nataniel i w ten sposób Stokrotka odzyskała równowagę. Dwa ogromne susy i byłem na piętrze. 5 długich kroków i osiągnąłem drugie piętro. Ślizgając się po wypastowanej posadzce, zajechałem pod drzwi ubikacji. Szarpnąłem klamkę. Zamknięte, zamknięte na haczyk.
Otwierać! Otwierać natychmiast! Wrzasnąłem. Po drugiej stronie drzwi zaszemrał czyjś niewyraźny głos. Otwierać! Ryknąłem. Milczenie, cisza. Załomotałem klamką. Nataniel odsunął mnie, przykląkł, zajrzał przez dziurkę od klucza. Z sąsiedniego pokoju wyszły wywabione naszymi krzykami Eleonora z Kraszewskich i Katarzyna Rokoko. Eleonora zobaczyła Nataniela zazierającego do ubikacji i aż usta rozdziawiła. Zasłonięte, psia krew! Zaklął mistrz. Stuk, stuk, stuk! Usłyszałem ostre kroki za drzwiami. Zadźwięczał odmykany haczyk, drzwi uchyliły się ostrożnie. Na progu ubikacji stanęła Joanna d'Arc. A więc to pani! Mamy panią! Co pani tam robiła? Co ja tam robiłam? Nic, no nic, zadrwiłem. Nic? Patrzcie państwo, ona tam nic nie robiła. No, robiłam to, co wszyscy, dziewczę zarumieniło się. Ha, to co wszyscy. Nie, zacna niewiasto, my wszyscy tego nie robimy, tylko pani to robiła. Dziewczyna patrzyła na nas z rosnącym strachem. Potem spojrzała na Katarzynę Rokoko wzrokiem tak błagalnym, że aktorka dramatyczna podniosła głos. Panowie, powiedziała potępiająco, nie róbcie z tej panienki wariatki. Nawet mistrzowie, skinęła Natanielowi, to robią. Rzekłem oburzony. Nie, nikt z nas nie nadaje z ubikacji sygnałów świetlnych, a tej panience to się przed chwilą zdarzyło, do diabła. Mnie? Joanna błagalnie złożyła ręce. Mistrz Nataniel wyjaśnił. Spacerując po parku, zauważyliśmy, że z ubikacji na drugim piętrze ktoś sygnalizuje. Kto? Oczywiście ów nieuchwytny złodziej. Przybiegliśmy tutaj co sił. I co się okazało? W ubikacji pani Joanna. Schwytaliśmy panią na gorącym uczynku. Jest pani zdemaskowana. Ha, ha, ha! A tak niewinnie wyglądała. Zawołałem patetycznie, byłem bowiem z siebie niezwykle zadowolony. Na Boga, panowie, czy to wszystko prawda? Zdziwiła się pani z wydawnictwa. Joanna d'Arc rozpłakała się. Oczywiście rozpłakała się. Ja nic, naprawdę nic. Ja nie nadawałam żadnych sygnałów. Ja tam dopiero co weszłam i przysięgam, żadnych sygnałów. Przysięgam, powtarzała. Katarzyna Rokoko wzruszyła ramionami. Nic z tego nie rozumiem. Przecież przed sekundą Joanna była u mnie w pokoju. Na chwilę wyszła do ubikacji, a panowie potem wpadli tu z hałasem i zaczęli się dobijać do drzwi. Nie rozumiem. Mistrz stropił się. Ja również. A może ktoś inny nadawał te sygnały? Ktoś, kto był w ubikacji przed panią? Zapytałem. Zawołała radośnie. Tak, zauważyłam. Co? Co? Proszę mówić. Światło w ubikacji zastałam zapalone i dym był z papierosa. Smuga dymu wisiała pod lampą. A więc jednak na krótko przed panią ktoś korzystał z ubikacji. Och, gdybyśmy wiedzieli, kto to taki. Albowiem był to zły duch Nieborowa, powiedziałem uroczyście.
Chyba naprawdę musimy stąd wyjechać, szepnął skonfundowany mistrz. Chyba nie. Przecież nadal w pałacu mieszka ktoś, kto sygnalizował, a na zewnątrz czyha odbiorca sygnałów, powiedziałem równie cicho. W nocy długo nie mogłem zasnąć. Dręczyła mnie tajemnica rysunku Biblioteka w Nieborowie. W pewnej chwili podniosłem się z łóżka, zapaliłem światło i zasiadłem w fotelu przed nim. I chociaż zastanawiałem się nad każdym szczegółem, przecież nie odkryłem przyczyny niepokoju. Wreszcie złość na siebie i niewinny rysunek wygnały mnie z pokoju na mroczne korytarze. Tym razem jednak nie marzyło mi się spotkanie z duchem, mnichem czy złodziejem. Po prostu chciałem pochodzić, ot tak sobie, bez celu. Dowędrowałem aż do schodów i zszedłem nimi na pierwsze piętro. Zatrzymałem się. Przy jednym z okien stał wpatrzony w ciemność za szybą mężczyzna i palił papierosa. Komisarz Kolec. Nieśmiało podszedłem do niego. Bez słowa wyciągnął z kieszeni paczkę karmenów, pstryknął zapalniczką. Zaciągnąłem się. O nałogu, głęboko. Paliliśmy w milczeniu i dziwnym porozumieniu. Wreszcie komisarz westchnął. A niech to wszystko! I kto by pomyślał? Co mianowicie, komisarzu? Tajemnica służbowa. Uśmiechnął się ze zwykłym dla niego smutkiem. Odwrócił się do mnie. A pan zapewne sądzi, że te ciągłe przesłuchania, śledzenie, aresztowania sprawiają mi wielką przyjemność? Nie wiedziałem, co odpowiedzieć. Przecież na każdego winnego musimy czas jakiś zająć się tyloma niewinnymi. Wleść, jak to się mówi, z butami w ich życie. To nie jest przyjemne, panie Tomaszu. Naprawdę. Gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. A mnie żal tych wiórów. Dobranoc. Zgasił niedopałek i przygarbiony ruszył dalej korytarzem.